Cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Miki, to jest kolejny odcinek z gry Dishonored. Skończyliśmy w tym samym miejscu, w którym to ostatnio skończyliśmy, czyli e, zabójstwo na masową skalę. Spaliliśmy wszystkich. Dobra, widzę, że tutaj się stało coś okropnego. Dobra, zdjąłem strzałkę, sygnał Samuela. Samuela. Um, dobra. Jak sami widzicie, mamy tutaj taką trochę e, szukaninę, ale już jest wszystko w porządku. Mogę tu wejść? Nie mogę, ale muszę. No to wtedy ja chcę tutaj. I tutaj, i tutaj. Okej, znowu mam od zarąbania. Dobra.
I don't know if anyone will hear this. The others took Emily away in a boat. I don't know where, and her hair hasn't been combed yet.
Puste.
I worry who will look after her.
Nie ma czym strzelać.
I didn't even get a chance to say goodbye.
Dobra, widzę, jak Samuel płynie. Widzę go. Widzę go na horyzoncie. Okej. Spokojnie.
Thought I'd find you here. It never pays to bet against you, does it? I saw the signal. I knew you'd be back, Corvo. I knew it.
Okej. Witaj z powrotem.
We should start off soon. I've been feeling something in my bones, and if it's plague, well, I can't be counted on to drive this boat much longer.
Lecimy.
Good. Then it's one more trip across the river to where it meets the sea. That's where the Lord Regent was building his new lighthouse. Ought to be something to see.
Dobra, wyruszamy na tą wyspę z Samuelem. Okej, kontynuujemy misję. Ostatnio nie zbieram run w ogóle. Mm. Ale w sumie to, co chciałem zebrać, odblokować w tej grze, to odblokowałem.
Islands of a bloody mess.
Yy, czyli czas, zatrzymywanie czasu, jak i też yy, dalsze teleporty.
Looks like they fought. Maybe over Emily, just after they landed. I'll bet the Admiral's got her locked up in the lighthouse somewhere.
Dobrze, pada deszcz fajowsko, klimat się zaostrza.
Pendleton's lost the first round. He's probably dug in someplace. Best to drink himself to death. I suspect it's Martin who's got the lighthouse under siege. They turned on each other at last. So the Admiral's power mad, Martin's a snake, and Lord Pendleton is a coward. And you, Corvo, the things you've done, you could be the worst of us.
Okej, widzę już buteleczkę many.
I've seen a lot traveling with you. Now get off my boat. I'd wish you good luck, but I'd be lying.
A,
Corvo. I don't like what you no
Strasznie niemiły on jest. Dobra, o kurde, mam mapę, legendę znaczy. Obecne położenie, latarnia, fort.
better than these traitors.
Kurde, pierwszy raz widziałem mapę.
I want I
Nie no, nie pierwszy, żartuję sobie oczywiście. Dobra, najbliżej mam. O ty chuju. Czy on strzelił? Mam wszystko na maksa? Nie mam, bo wydałem. Dobra. Dobra, czemu mam wrażenie, że ta misja już jest misją ostateczną? Od plaży czy od portu? W sumie jak stanę stąd, to mam tu bliżej. Ale tu mi się wydaje, że ten będzie lepiej. Dobra, lecimy od portu. Jako że mieszkam praktycznie przy plaży. Tak, to taka ciekawostka teraz. To wolę od portu. Okej. Dobra, widzę, że chcę... O, tutaj suko. Siedzi w łeb. Nie ruszaj się. Dobrze. Dobra. Zdech. Pies. Dobra, mało bełtów, mało wszystkiego. W sumie szczurki. Nie. Kurwa. No nie. Coś do mnie strzela. Schowajmy się tu. W sumie to mogę iść tędy chyba. Kurde, jest tyle możliwości, żeby przejść tą grę. To jest masakra, a ja jak zwykle wybieram te najgłupsze, najgorsze i w ogóle. Dobra, szczurku mój, wejdziemy po cichutku. Chyba że mnie zabiją, ale wątpię. Dobra, jestem za bramą światła. Zobaczcie, jest ten dupek z tą skrzynką. Okej. Mogę wejść na to? Tak, nie. Dobra.
Why don't you come down and settle this man to man?
Martin? Martin?
Don't try to act brave, you worthless piece of inbred shit. Stupid blue blood. Let's see how you like this.
Did he get any worse?
You couldn't hit me if I was standing next to you.
Indeed, I believe so.
Dobra. Stąd go nie zabiję. On stoi, jest lepiej.
Now I'll sit for a while and consider the problem of getting into the gatehouse. I need time alone.
Patrzcie na to, nie?
Stay hidden for long.
Fuck yeah!
Got you now.
Dobra, zmarnowałem wszystkie bełty. Au. Suko. Dobra. Ten dupek wysysa ze mnie manę. Przecież jest prawdziwy Mordor. Kurde. I love it. Aha. Mam trzy kulki, więc zabiję tego dupka. Fuck. Fuck, fuck, fuck.
I know you're here somewhere, scum.
Łap. Uuu. What the fuck? O, jaki ten. Sz- Kurde. Prawdziwy Mordor. Ah! Dobra. Jeszcze ty. Nie no, za dużo ich. Za dużo, za dużo.
Emily banged her head against the They dragged her crying into the waiting room.
Nie to. Jestem teraz w lipie.
She called your name.
Szukamy życia. Dobra. Że oni się tak łatwo nie poddają. Uuu, z dwóch stron mnie złapali. Naprawdę, to będzie Mordor. Mogłem wszystko zrobić po cichu, ale się wycwaniłem. I nie mówcie mi, że będą się z nim bić wszystkim jeszcze raz. A nie, dobra. Jestem szczurem. Byłem szczurem, znaczy. Dobra, może zrobimy to inaczej.
Why don't you come down and settle this
You disappoint me, Martin.
Don't try to Act brave, you worthless piece of
Fuck.
Stupid blue blood. Let's see how you like this. Corvo, alive and well. I suspected you'd show up here for the final fight.
All right. I won't be catching this rat twice.
Dobra, ale tutaj może to będzie dobra strategia.
We know you're here. What?
dziesięć kulek mam. Dobra, ty też miałeś ammo. Fuck. Dobra, nie zabiłem jednak tego dupka. Nie no. Ale ich jest więcej teraz. Niedobrze. No i nie to, nie to, nie to. Nie mogę użyć. Dobra. Fuck yeah. Dobra. Dawaj szybko, szybko, szybko. Ty? Dawaj. Za długo to wszystko trwa, szkoda. Ty też. Fuck. Który to jest taki cwaniak? No nie. No nie! God damn it. To będzie w chuj trudne. Ojejku, jejku, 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 jejku. I zaraz znowu od początku.
Oh, I'll find you.
Let's find that son of a hag.
Someone get over here.
Dobra, najpierw tego. Dobra, będzie łatwiej teraz. Dlaczego będzie łatwiej, bo będę miał manę. No jak? Przecież z tego, przecież szmaty mnie dźgnął. Skądże? Znowu. Fuck.
I hear you, bastard.
I'll feed your heart to the hounds.
Skąd? Ty dupku. Dupku. Tu suko. No nie, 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 no kurwa. Już mi ręce opadają. To jest naprawdę bardzo trudne. A tym bardziej, że się wpakowałem w takie miejsce, gdzie nie mam jak... E...
When I find you, it's going to be bad. The outsider. A promotion for the man who broke this one.
No nie, jeszcze bełta straciłem przez ciebie. Wow, a ten co? Tego powaliło naprawdę. Dobra. Gdzie jest ten grajek?
Taking this one alive.
Co za ziom?
Come on, bleed!
No nie w locie. To jest niereal. Dobra, trzeba stąd zwiać. Nie! Jeden bełt. Bardzo ładnie. Hmm. Oni są cwani już. No już we mnie tak, strzelajcie wszyscy. Dobra, nie mam ochoty się z nimi bawić. Dlatego uciekam, uciekam. Okej. Po prostu widać, że oni nie są tacy łatwi, jak się wydawało. Dobra, tego mogę jeszcze udusić. Nie, pierdolę, takie zabawy. I tak zniknie, prawda? Dobra, muszę teraz udać się do tego... Nie umiem nawet powiedzieć, kto to jest. Do tego chuja. Jak on ma? Pendleton. Pedałton, po prostu pedałton. Um, Okej. Dobra, many mało też. Oni mnie szukają nadal.
Got you now.
No nie, jak oni to robią? No jak to? Jak mnie to irytuje.
Clear the line.
No nie.
Stand clear.
Co? Jak ja strzeliłem pierwszy?
Firing.
Dobra.
Damn it! Someone's down.
Okej, po kolei, tak jak można powiedzieć, trochę dziubię.
Body. Someone will pay for this. Check under everything.
Okej, to mi się przyda naprawdę. W sumie mam granaty, czemu ja tego...
Shout if you see him.
No nie gadajcie, że oni idą do mnie. Nie, na szczęście.
I find you, it's going to be bad.
Dobra, on jest, on jest tam.
All right. I find you, it's going to be bad.
A,
How could we let him get away?
to może mnie bić w sumie, czy tam gryźć. Chociaż może? Warto sprawdzić, prawda?
Coward got away.
What the fuck? Mm. Jejku. Z, normalnie z punktu A do punktu B przechodzę w jakieś pięć minut. Dobra, dawaj mi amunicję, stary. Dobrze, wszyscy macie pistolety. Dobrze, wiem, gdzie mam pójść. Dlatego wolę... Spróbuję może.
I know you're here somewhere, scum.
Śmieci, jak oni mnie wszyscy lubią. Tędy nie wejdę, tak? Na pewno nie? Raczej, że nie. Muszę ich wszystkich ciąć z zaskoczenia, ale...
I'll get to the bottom of this.
Tak, na pewno nie znajdziesz. Yy, good luck. Jak ja mam tam?
No, something's up.
I know you're here.
Wiesz, że to jestem, ale i tak nic mi nie zrobisz. Dobra, przejdźmy tutaj.
Check under everything. Flush him out.
Wykuszmy go. Wiem, jak będę robił teraz. Teraz będę ich
Everything.
po kolei dziabał. Tylko nie wiem, jak mam opuścić
You'd like to reveal you do have an errand mind.
odpływ w stróżówce.
Got you now. Guards, to me.
Ogarnęli mnie.
Take it.
Fuck.
It looked like he just disappeared. Check everywhere.
Trochę żałosno, ale dobra. To było z mojej strony oczywiście.
Feed your heart to the hound.
No nie.
Get over here. How did we lose him? Aha! Flank him! Get around him!
To jest chujowizna na razie, co ja gram.
O, usłyszał mnie i co z tego, że mnie usłyszał, jak ja go i tak, i tak go zabiję. Zawsze to będzie jednego pedała mniej. Szkoda, że nie ma mm, czegoś takiego jak e, po prostu przywracanie sobie życia za pomocą many.
Which work?
Czarna magia.
Forever.
Dobra, widzę tam typa. Czyli trzeba było z tej strony przejść.
I'm dying, Ray. That bastard's done me in. I should have killed them all when I had the chance.
Czy on śpiewa? Nie, wydawało mi się.
Don't say that, my lord.
Okej.
First my brothers, now me.
Dobrze, moi mili, wiem, że to był taki trochę odcinek klamowaty, ale zakończę po prostu tylko na tym, więc trzymajcie się wszyscy.
It's my own fault. Now Cousin Ciri's going hell. That's the worst.
Zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania oraz na fanpage'a, na którym znajdują się moje aktualności.
Decent cat. A little slow on the draw.
To było na tyle. Trzymajcie się wszyscy. Pa, pa.
Yes, my lord.